Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kryser, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I jak możecie zauważyć, ej, 1 lipca? Ej, właśnie, wakacje się rozpoczęły. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, bo rozpoczęły się, gościu, wakacje. A jak znasz tego słynnego rapera, Krysera, to wiesz, że wakacje wszyscy się bawią doskonale. Więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja chcę tylko poinformować, że jeśli mi się uda, to prawie przez całe wakacje będą codzienne odcinki. Więc tak, a w dzisiejszym odcinku mam coś innego, bo dzisiaj mamy Koło Fortuny. Koło Fortuny będzie decydowało o tym, co mamy zrobić w Minecrafcie, czyli zbudowanie domku i tak dalej, i tak dalej. Jeśli wam się taki odcinek spodoba i będziecie chcieli drugą część, to zostawcie tu 6 łap w górę. Nie wiem, czy to będzie seria, czy to tylko taki razowy filmik, no ale cóż, lecimy z filmem. Dobra, mamy. Przeczytam wam, co mamy. Mamy: znajdź diamenty, dostań się do Netheru, zbuduj dom, pokonaj 20 wither szkieletów, pokonaj withera, przeżyj na płaskim świecie, zniszcz wioskę. I to są nasze zadania, więc teraz tak, czas wylosować, co mamy zrobić. Tak? Start się klikał. Dobra, zobaczymy, co nam się trafi. Co musimy zrobić? Przeżyj na płaskim świecie. Dobra, mamy przeżyć na płaskim świecie, więc zobaczymy, jakiego mamy ułatwiacza. Na ułatwienie mamy diamentowe rzeczy na start, elytra i fajerwerki, używanie trybu kreatywnego, bloki do budowania, stack koks jabłek, więc... No i mamy też puste pola, na które niestety nam nic się nie trafi. Dobra, kręcimy, zobaczymy, co nam się... Diamentowe itemki. I używanie trybu kreatywnego! Jest! Tak jest! A na coś, co nam może przeszkodzić, bez skakania, bez niszczenia bloków, bez jedzenia, zakaz biegania, bez latania. Zobaczymy, co nam się trafi. Proszę, żeby puste pole było. O nie. Bez latania, no dobra. I jaki mamy czas na przeżycie na płaskim świecie? Bo też dodam czas. 5 minut. Okej, mam 5 minut. Więc teraz tak, przechodzimy więc do Minecrafta i robimy to w Minecrafcie. Okej, aktualnie nam się świat tworzy i chyba nie wiem, co zrobimy z tym. Ale mamy przeżyć na płaskim świecie na trybie kreatywnym, to myślę, że chyba się nam nie opłaca tego robić, ponieważ to będzie za łatwe. Więc lecimy z powrotem do Koła Fortuny, proszę państwa. To będzie za łatwe, moi drodzy, więc lecimy z powrotem. Co nam się trafi?
Dostań się do Netheru, okej. Ułatwiacz w takim razie, jakim będziemy mieli. No nic nam się nie trafia, no kurczę. Utrudnienie. Co to będzie? To też puste pole, okej. To jaki będziemy mieli czas na to? Na dostanie się do Netheru? 10 minut. No dobra, więc ja odpalam licznik i zaraz widzimy się w Minecrafcie. Okej, więc świat nam się tworzy. Ja mam ustawione 10 minut. Jak się stworzy świat, odpalam start. Dobra, lecimy. Musimy dostać się do Netheru w tym czasie, więc ja nie wiem, co zrobić totalnie, żeby się do tego Netheru dostać. Może jak znajdziemy portal. Dobra, ja totalnie nie wiem, jak naprawdę dostać się, ale mamy spokojnie 10 minut. Myślę, że dam radę. Dobra, drewno, drewno, drewno. O, liski, siema liski. Dobra, robimy sobie crafting, patyczki. Zaraz, szukamy ruin portalu może. Cokolwiek, co nam się może przydać do dostania się do Netheru, ale wątpię, że nam się uda. Więc tak, trzeba szybko tam działać. Dobra, trzeba szybko działać. Dobra, let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra, robimy sobie jakiś kill off i lecimy do cave'u. Pyk. Zbieramy szybko cobblestone. Szkoda, że nie ma żadnego ułatwienia albo ani utrudniacza, to jest w ogóle dziwne. Pyk, pyk, pyk. Czemu ja tylko jeden dirt zebrałem? Pyk, dobra. Bum, cyk, cyk. Robimy sobie kilofa lepszego. Czas 8 minut mamy dopiero. Okej. Ale to nie wystarczy nam, żeby znaleźć portal. Ludzie. Nie wystarczy nam to, żeby znaleźć portal. Chyba że będzie gdzieś ruina portalu i nam... Dobra, szukamy, szukamy, szukamy. Gdziekolwiek może być ten portal. Portal, przepraszam. Trochę... Dam takie losowe totalnie wyzwania, więc wiecie sami. Dobra, szukamy, szukamy, szukamy. Węgiel nam się może przydać, nie wiem, ale wezmę sobie w razie W. Okej, pyk.
Dobra, dobra, biegnę, biegnę, biegnę jak najszybciej mogę. A, ja byłem na takim swoim tym, gdzie mam Optifine'a. Nie wiem, gdzie mam Optifine'a i World Edita. Bo sobie później na inne wyzwania zrobić, przykładowo jak będzie. Dobra, ale dawajcie obsydian. O nie, zginę, dobra. Nie no, nie znajdę tego portalu. Ruinar, bo nie zdążę zrobić. Mam 6 minut jeszcze. Dokładnie 6:20. 6 minut 20 sekund. No dobra, szukam, szukam cokolwiek. Może na tej pustyni mi się coś trafi. Jakaś ruina portalu, cokolwiek. Zresztą nie wiem, czy opłaca się. Dobra, jak nie znajdę w tym momencie, ja idę do cave'u, buduję się pod siebie i idę do cave'u. Szukać obsydianu. Lepsze to, bo nie będziemy musieli sobie robić patyków. Nie będziemy musieli marnować drewna na patyki. Dobra, gdzie to jest? Goddammit! Sawanna, czy tam może być? Jeszcze chwilę się przejdę, jak naprawdę nie... Dobra, mam dosyć, jak się kopię pod siebie, nie wiem jak wy. Najwyżej zginę. Ale i tak pamiętajcie, dzieci, nigdy nie kopcie się pod siebie w Minecraft. Bo możecie skończyć źle. Na przykład ja teraz odwalam numer i przykładowo mogę zaraz na lawę spaść. 54. Ale pamiętajcie, nigdy nie kopcie się pod siebie, nie bierzcie ze mnie w tym momencie przykładu. Mam 4 minuty. A! I wpadłem. Żebyśmy mogli sobie na luzie coś zrobić. Przykładowo zebrać to żelazo. Dobrze, że mam Optifine'a, bo bez tego Optifine'a w ogóle bym nie dał sobie rady. Bym musiał dużo pochodni sobie robić. Dobrze, że wgrałem sobie tego Optifine'a. O, dobra, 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 żelazo, żelazo, żelazo. Mam 3 minuty. Dawaj, dawaj, Kryser, tam jest jeszcze. W ogóle nowy mam włączony, ale się nie respią. To co chyba dobrze. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, dobra. Pyk. Jeszcze jeden. O, dobra, węgla doniosę, bo może się skończyć. Jeden wystarczy. Chyba moim zdaniem powinien jeden wystarczyć. Dobra, pyk. Robimy sobie szybko. No tak, ja mogę w taki sposób przecież zrobić! Dobra, jestem debilem. Dobra, teraz muszę robić tak, jak robię teraz. No nie, jestem tego...
Dobra. Lawa, lawa, lawa albo diamenty. Ale prędzej diamenty. 2 minuty mi zostały do końca, no! Dobra, ale zawsze nikt nie powiedział, że nie mogę sobie zrobić jeszcze próby. Muszę znaleźć gdzieś źródełko lawy i żelazo jest mi potrzebne. A ogólnie mam skin więźnia z Captain Roberts. Jeśli nie oglądałeś, to trochę cię przegapiło, koleżko. Dobra. Ten. Żółw! Siema, żółwie. Żółwie, nie, żółwie mi nic nie dadzą. I teraz wiem, co szukać. Szukam źródełka lawy w tym momencie. Chociaż została mi się minuta. Dobra, ja wiem, że tego nie uda mi się wygrać. Dobra, ja wiem, że już mi się to nie uda. Więc powiedzmy tyle, że no po prostu mi się to nie uda. Mój czas, który się został, to tyle w zasadzie. I w zasadzie mi się nie udało. No ale przejdźmy do kolejnych wyzwań. Może mi się tym razem coś uda. Teraz, co będziemy musieli zrobić? Pokonaj Withera! No dobra. Dodałem też nową rzecz do utrudniaczy, ale to zaraz do tego przejdziemy. Proszę, żeby były diamentowe rzeczy. Używanie trybu kreatywnego! Dobra, uda mi się. Jakie utrudniacz? Dodam hardcore do utrudniacza, czyli że mamy tryb hardcore. Bez skakania! No dobra. Jaki mamy czas na pokonanie Withera z kreatywem bez skakania? 12 minut? Aż tak długo? No dobra, więc mamy bojowe zadanie, więc ja tworzę na szybciocha świat w Minecrafcie i się zaraz widzimy. Jestem na tym samym świecie, co przed chwilą skończyłem, więc pias, sand i k. I ja muszę to na tym, bez skakania. Więc 12 minut sobie muszę ustawić. Dobra, mam ustawione, więc automatycznie jak postawię ostatnią główkę, rozpoczynamy, więc zróbmy sobie taki coś i rozpoczynamy. Raz, dwa, trzy. Czas leci. Ja go muszę teraz pokonać, więc ja...
Ja nie mogę skakać, to jest problem. Jak mam go pokonać bez skakania? Jeszcze mam autojumpa! Jak mam go pokonać, jak jeszcze mam autojumpa? Łuk potrzebny mi! Ja nie mogę, mogę używać creative'a, ale nie mogę skakać. No, muszę go łukiem udupić. Ale on się oddala, to jest najgorsze! No nie! Nie mogę skakać w ogóle, ale nikt nie powiedział, że nie mogę też latać. Nie mogę skakać, ale mogę za to latać, więc... No chodź tu, frajerzyno. Dobrze, że nie ma czegoś takiego, że nie mogę... W ogóle muszę sobie Minecrafta przyciszyć. Tak mam głośno. W ogóle... Do boju! Dobra, już połowa jego hapsa zeszła. Bym, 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 bym. Chwila! Anvil. Aha, tak się pisze. Robimy. O, typ strzela w ogóle tu. Zróbmy tak. On się odnegerował! O Boże, o nie! Dobra, ulepszyłem sobie miecz. Przecież nie pomyślałam o tym. Teraz zleci szybciej. No, nie odlatuj! O, teraz jest odporny na strzały. To. O, pada! Dobra, jest! Zrobiliśmy wyzwanie. A nasz czas to jest 7 i 9 sekund, więc juhu! Czy coś tam? Więc idziemy do kolejnego challenge'u. Dobra, ciekawe co teraz mamy do zrobienia. Mnie to bardzo, bardzo, ale to bardzo, bardzo ciekawi.
Pokonaj 20 wither szkieletów, dobra. Ułatwiacz jakiś będzie. Proszę, żeby diamentowy rzeczy! Stack koks jabłek. Utrudniacz. Jaki będzie utrudniacz? Proszę, żeby nic nie było na utrudnienie. Proszę tylko nie hardcore. Bez latania. No dobra, i tak nie będę latać. I jaki mamy czas na to? 12... Minuta! O nie! Jak ja mam to w minutę, moi drodzy, zrobić? Ja jak nie mam itemków i nic. Dobra, no dobra, przechodzimy więc do tego wyzwania i zaraz się widzimy z powrotem. Okej, jestem już w miejscu wyzwania, mam tylko tyle jabłek i muszę ich jakoś pokonać. No dobra. Więc wezmę sobie jedną na początek i... O nie, chciałam tą całą resztę. I teraz tak, minuty mamy na pokonanie ich wszystkich, ale wątpię, że nam się uda. Więc raz, dwa, trzy! Let's go! Trzeba ich zabić! A, dobra. Nie! Spawn point! Trwanie! Aaa! No nie rozrobię tego! O! LOL! A! No to nie jest możliwe zrobienie łapką! Jakby były jeszcze diamentowe itemki, to dobra, jeszcze bym to zrobił. Dobra. Tak, żebym mógł zjeść jabłko se porządnie, dobra, dobra. Tylko jabłka te też ci nic mi nie dadzą. Zwłaszcza, że one tymi mieczami napieprzają jak cholera. Dobra, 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 16 sekund, tam nie uda mi się to zrobić. Tak, żeby jeden padł chociaż. No i po czasie. No i po czasie. Odrzuć. No niestety nam się nie udało, ale jeszcze jedno sobie zrobimy challenge. Ostatnie. Co mamy teraz zrobić, drodzy państwo? Tamto to była ta gorga. Pokonaj 20 wither szkieletów. No dobra. Ułatwiacz. Proszę, żeby były diamentowe itemki albo używanie kreatywnego trybu. Żeby creative'a używać. Elytra i Firework. No dobra. Ułatwienie. Super. PK będzie jak będzie bez latania, bo wtedy to już będzie w ogóle katorga. Proszę, żeby nic się nie trafiło. O, nic się nie trafiło, więc kozak. I jaki mamy czas na to?
5 minut. Zamknij się. Okej, mamy więc na to 5 minut, więc zaraz się widzimy z powrotem. Moje ostateczne podejście, ponieważ się tamten moment nie dograł i ostateczne podejście moje. Zbuduj dom, zdemoluj wioskę, ja chcę to. Ja nie chcę już długo robić tego. Znowu! Się tu na mnie gówno wzięło. Bo przedtem miałem elytra i fajerwerki też. Koks itemy. Nie, wy se kpicie, ja nie dam rady. Okej, w takim razie robimy jeszcze raz, ponieważ nie pokonał dziś 20 Wither szkieletów łapką. Dostać się do Netheru. Jakieś ten pomoc? Tryb kreatywny. Jestem załamany. Żegnam.